Ahoj widzowie! Jak jeszcze byłem młodszy, to bardzo interesowałem się bronią atomową. Wiem, że to idiotycznie brzmi, ale jest coś bardzo intrygującego w koncepcie, że jakiś jeden średnio rozgarnięty facet z czerwonym przyciskiem w biurze może zmienić świat, jaki znamy, w nuklearne pustkowie. Jako że lubię sobie też pograć, to już jakiś czas temu zainteresowała mnie taka seria jak Fallout. W skrócie, jest to seria gier R P G, których akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych w świecie zdewastowanym przez nuklearną wojnę. Nie jest to zbyt przyjemne miejsce z racji na panującą suszę, głód, czy gigantyczne promieniowanie. Chyba nie trzeba także wspominać, że ludzie w obliczu atomowego zniszczenia wrócili do pierwotnych metod życia. Niejako cywilizacja cofnęła się do początku. Jedyne, co pozostało z ludźmi, to stara, przedwojenna technologia. Dziś chciałbym pokrótce opowiedzieć o moich wrażeniach z każdej z tych gierek. No, przynajmniej z tych z głównej linii. Na starcie powiem tyle. Dwie pierwsze części są dosyć trudne. Nie wiem, jak grali w to ludzie w latach dziewięćdziesiątych, ale gdyby nie pomoc internetu, to nie ma szans, żebym je skończył. Nie twierdzę, że to jest wada. Na pewno nie są to gry dla debili. W każdej innej grze nie trzeba myśleć, gdy ktoś zleci ci jakieś zadanie, bo zawsze masz dokładny znacznik, gdzie masz pójść i co musisz zrobić. Tutaj musisz użyć głowy. Co do historii, to jest ona całkiem prosta. W paru słowach, w dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym roku wybucha wojna atomowa i ludzie chowają się w schronach, zwanych kryptami. Ty jako jeden z gości, którzy urodzili się w schronie, jesteś całkiem bezpieczny. Do czasu. W dwa tysiące sto sześćdziesiątym pierwszym roku w krypcie psuje się część zwana hydroprocesorem, która odpowiada za dostęp do wody pitnej i dziadziuś, szef krypty, każe ci iść i poszukać nowego, bo inaczej wszyscy ludzie umrą. Twój gościu albo gościuwa włazi z krypty i ma sto pięćdziesiąt dni na znalezienie hydroprocesora. I tak tułasz się po postapokaliptycznej Kalifornii, podróżujesz od miejscówki do miejscówki, pytasz ludzi, pomagasz im, a czasem krzywdzisz. Masz całkowitą wolność i właśnie to jest piękne.
Nie chcąc tutaj zanadto zamulać powiem, że po znalezieniu owej części sprawa mocno się komplikuje i musisz walczyć z supermutantami i ich twórcą mistrzem. Historia kończy się dosyć źle, bo pomimo tego, że ostatecznie pokonujesz mistrza i rozbijasz jego armię mutantów, to zostajesz wygnany z krypty, w imię bezpieczeństwa. Dziadziuś mówi, że jeśli wróciłbyś do środka, to reszta ludzi też chciałaby zasmakować pustkowi, przez co krypta byłaby w niebezpieczeństwie. Rzeczą, która chyba najbardziej odrzuca ludzi od tej gry, jest grafika, chociaż ja uważam, że jest ona bardzo dobra. Co prawda sporo się postarzała, lecz to nawet dodaje trochę klimatu do rozgrywki. W tym świecie czujesz się całkowicie obco, także na warstwie graficznej i chyba tak miało być, a sam styl artystyczny produkcji, zdewastowane metropolie w gotyckim stylu zrobiły na mnie spore wrażenie, czemu znacząco pomogła ścieżka dźwiękowa. Mówiąc krótko, jest niesamowita. Motywy muzyczne z Necropolis, Blasku, czy w drugiej części z Modok i San Francisco wbiły mi się do głowy tak mocno, że słucham je prawie codziennie. Nawet jeśli ktoś nie grał, to gorąco polecam chociaż posłuchać. Ciary gwarantowane. Pozostaje jeszcze kwestia rozgrywki. Cała gra opiera się na systemie walki turowej, która jest całkiem satysfakcjonująca, chociaż strasznie losowa, przez co czasem można się nieźle wkurzyć. Oczywiście jako że to R P G to nie walka jest tu najważniejsza, bo jest tutaj masa umiejętności, które można ulepszać, przez co tworzymy swoją postać, która siłą rzeczy jest lepsza w czymś innym i gorsza w czymś innym, co ma duży wpływ na to, jak poprowadzimy rozgrywkę. Na przykład jeśli nasz koleś potrafi całkiem nieźle gadać, to nie zawsze będzie trzeba się klepać. Dobra, to teraz chyba można przejść do części drugiej. Jak możecie teraz zauważyć, druga część nie różni się za wiele od części pierwszej. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. Prawda jest taka, że gra powstała w zaledwie rok, a jest jakieś trzy przecinek cztery razy większą grą od jedynki. Jeśli chodzi o historię, to łączy się ona bezpośrednio z jedynką. Nasz główny bohater z jedynki po tym jak zostaje wygnany z krypty zakłada własną wioskę nazwaną Arroyo. Lata mijają, a przybysz z krypty, który po swoich przygodach wreszcie się ustatkował, umiera, pozostawiając po sobie swoją córkę. Ta córka, a zarazem przywódczyni wioski, jest matką naszego bohatera, co czyni z kolesia z krypty naszym dziadkiem. W dwa tysiące dwieście czterdziestym pierwszym roku wioska Arroyo cierpi na straszną suszę i jeśli nie zdarzy się cud, to wszyscy wymrą.
Wtedy matka naszego wybrańca wysyła nas na poszukiwanie urządzenia zwanego Gekiem, który miałby uratować wioskę. Bierzesz zatem strój swojego dziada, włócznie i ruszasz na pustkowia. Schemat z jedynki się powtarza, lecz tutaj nie ma limitu czasowego, co pozwala swobodnie sobie pozwiedzać. Znowu rozwiązuje się lokalne konflikty, gada z ludźmi, zabija i jakoś pcha się tą fabułę do przodu. Po drodze trafiamy między innymi do Nowego Reno, czyli miasta opanowanego przez różnego rodzaju degeneratów społecznych, w którym rządzą cztery rodziny mafijne, do których można się przyłączyć. Gdy udajesz się do krypty trzynaście i znajdujesz Geka, a potem wracasz do wioski, to czeka na ciebie niemiła niespodzianka. Większość ludzi została wybita w proch, a reszta porwana przez grupę zwaną Enklawą. Jest to pozostałość po przedwojennym rządzie Stanów Zjednoczonych, któremu udało się jakoś przetrwać i uciec na platformę wiertniczą. Udajesz się wtedy do San Francisco, naprawiasz znajdujący się tam statek i płyniesz odbić swoich ludzi z rąk enklawy. Gdy już tam jesteś, masz małą pogawędkę z pseudoprezydentem Stanów Zjednoczonych, który upiera się, że przecież one ciągle istnieją i wyjawia ci cały plan. Porwali ludzi po to, by przetestować na nich wirus, który zabija wszystkich, których w jakimś stopniu dotknęła mutacja. Możesz wtedy zabić gnojka, wysadzić główny komputer i stamtąd uciekać. Gdy już myślałeś o tym, że to już koniec, nagle wyskakuje na ciebie Frank Horrigan, gigantyczny mutant mierzący jakieś trzy i pół metra, ubrany w power armor, który ma sporą ochotę cię zamordować. Ty i twoja drużyna pojedynkujecie się z mutantem, mordujecie go i uciekacie z wybuchającej platformy wiertniczej. Z epilogu dowiadujemy się, że z wykorzystaniem Geka Arroyo zostało uratowane i wyrosło na całkiem spore i liczące się miasto w regionie. O rozgrywce chyba nie ma co gadać, gdyż jest ona w większości identyczna do jedynki. Ma co prawda parę fajnych usprawnień, ale nie różni się zbytnio. Cóż, jest to po prostu ulepszona jedynka. Niektórzy mogą się od niej odbić z racji na masę czytania. I faktycznie dialogi w tej grze czasami potrafią być trochę męczące, gdyż są dosyć długie. Ja jednak lubię sobie poczytać i specjalnie stworzyłem bohatera, który ma na tyle dopakowaną retorykę, by przegadać każdego i czytania miałem w cholerę. Z racji na swoją otwartość, masę rzeczy do robienia w grze, ciekawsze lokacje i moim zdaniem lepszą fabułę uważam, że dwójka jest o wiele lepsza od jedynki i chyba najlepsza w serii. No dobra, mam jeszcze jednego kandydata, ale o tym później. A teraz przejdźmy do trójki.
Dobra. Wiem, że dla wielu ludzi ta gra jest mega fajna, ale szczerze mówiąc uważam, że to chyba najgorsza gierka z całej serii. Na pewno nie jest to najgorszy R P G, do czego przejdę później, ale jako samodzielnie funkcjonujące dzieło średnio mnie przekonuje. Mam do tego parę powodów, na przykład nic nie wnosząca i średnio ciekawa fabuła. W sumie to jest główny powód, dlaczego średnio lubię Fallouta trzy. Bo rozgrywka nie jest taka zła. Fajnie łączy element eksploracji i walki z przeciwnikami ze zbieraniem ekwipunku, świetnie opowiadając lokalne historie z wykorzystaniem terenu. Jest jeszcze kwestia grafiki, która była już słaba w dwa tysiące ósmym roku, a co dopiero teraz. Niby można wy to sobie normalnie popykać, ale zalecam dowalić odpowiednią ilość modów, a szczególnie tych balansujących rozgrywkę i może coś na zdjęcie tego cholernego zielonego filtra z ekranu. Dodatkowo warto tutaj dać jakieś propsy Bethesdzie za to, że całkiem nieźle przenieśli to wszystko, co było widziane w dwa D, do trzeciego wymiaru, gdyż nie było to zapewne łatwe zadanie. To może trochę o historii. Grasz jako dzieciak, który wychował się w krypcie sto jeden, a twój ojciec jest jakimś bardzo szanowanym naukowcem, który pracował nad projektem oczyszczenia wody pitnej dla ludzi z pustkowi. Pewnego dnia twój tata się ulatnia z krypty, przez co wszyscy dostają szału, bo krypta się otworzyła i dostały się tam jakieś robale. Nasz bohater wtedy też ucieka z krypty i rusza w pasjonującą przygodę poszukiwania swojego starego. Idzie za nim najpierw do miasta Megaton, które z jakiegoś idiotycznego powodu zostało wybudowane wokół atomówki. Tak, działającej atomówki. Możesz sobie ją później wysadzić jak chcesz, co jest w sumie dosyć fajnie. Następnie idziesz do ruin Waszyngtonu i udajesz się do Radia Galaxy, gdzie dowiadujesz się trochę o ojcu. Trop prowadzi do Rivet City, miasta usytuowanego na statku. Spotykasz tam taką doktorkę, koleżankę ojca, która wyjaśnia ci cały plan projektu oczyszczenie. Robisz tam parę rzeczy, po czym udajesz się do krypty sto dwanaście, gdzie wchodzisz do środka symulacji i ratujesz ojca. Później twój rodziciel oznajmia ci, że masz zasuwać w podskokach na drugą stronę mapki po gek, który jest mu potrzebny. Idziesz do krypty osiemdziesiąt siedem, bierzesz walizeczkę i jeb, nagle wpada na ciebie enklawa. Widzicie tutaj jakiś schemat? Gek, enklawa. Nieważne. Porywają cię do swojej bazy na zadupiu, ty z niej uciekasz, a potem ją wysadzasz. W czasie wdrażania projektu twój ojciec umiera, a ty i paru innych gości trafiacie do bazy Bractwa Stali. Okazuje się, że trzymają tam takiego dopakowanego robota, który nazywa Liberty Prime, i razem z nim rozwalacie enklawę.
Jako że to wszystko nie ma sensu, to twoja postać na końcu umiera, włączając jakiś generator oczyszczalni w pokoju pełnym promieniowania, zapewniając wszystkim czystą wodę. Dlaczego? Gra mówi, że takie jest twoje przeznaczenie. Koniec kropka, wal się. Kończąc, trochę ciężko było mi się wczuć w rolę głównego bohatera, gdyż to nawet nie jest historia dotycząca naszego gościa, a jedynie jego ojca. Z plusów, jakie mogę jeszcze powiedzieć o tej gierce, to radio, które trochę umiliło mi tę rozgrywkę. Ogólnie to przez Fallouty lubię sobie posłuchać piosenek z lat pięćdziesiątych, chociaż w równie dużym stopniu przyczyniła się do tego seria Mafia. W sumie może trochę za ostro żem tą grę pocisnął, ale naprawdę uważam, że to, co ją najbardziej zgubiło, to brak jakichkolwiek oryginalnych pomysłów i bazowanie na dwóch pierwszych częściach. Chociaż w sumie, gdyby nie trójka, to nie było by New Vegas. New Vegas to niejako powrót do korzeni serii i to z wielu różnych względów. Po pierwsze, ta część w porównaniu do trójki była robiona przez w większości tych samych ludzi, którzy robili dwie pierwsze części. Po drugie, wracamy na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, konkretnie na pustynię Mojave i do Las Vegas, które są znacznie bliżej miejsca akcji z pierwotnych gier, przez co istnieją bezpośrednie odniesienia takie jak chociażby nasz towarzysz z dwójki, Supermutant Marx, czy córka naszego innego towarzysza, czyli Cass. Historia zaczyna się dosyć nietypowo, mianowicie jesteśmy zwykłym kurierem, który ma za zadanie doręczyć przesyłkę do Nowego Vegas, stolicy hazardu na pustkowiach. Nieoczekiwanie zostajemy postrzeleni w łeb przez jakiegoś gościa ubranego w czarno-biały garniak i zakopani gdzieś na jakimś opuszczonym cmentarzu. Odkopuje nas tajemniczy robot zwany Wiktorem i okazuje się, że jakimś cudem przeżyliśmy. Po małym podreperowaniu u doktorka w pewnym miasteczku nieopodal, ruszamy w pościg za facetem, który nas postrzelił. Po drodze, pomagając w różnych miejscach, gadając z ludźmi, dowiadujemy się wielu informacji. Okazuje się, że lada moment ma wybuchnąć wielki konflikt między dwoma głównymi frakcjami w regionie, mianowicie między Republiką Nowej Kalifornii i Legionem Cezara. Ta pierwsza to demokratyczne państwo, próbujące przywrócić przedwojenny porządek, które jednak jest mocno skorumpowane, ma wiele na sumieniu i nie potrafi zapewnić swym mieszkańcom bezpieczeństwa. Druga strona to Legion, sterowany przez faceta, nazywanego Cezarem.
Jak można się domyślić, jest ono wzorowane na starożytnym Rzymie. Stosuje brutalną politykę, wykorzystuje niewolników, morduje degeneratów, a także tych, którzy sprzeciwią się wodzowi. Obie te frakcje chcą ugruntować się na zaporze Hoovera, który dostarcza energii dla całego regionu. Nie są to oczywiście jedyne opcje. Gdy docierasz do miasta i mordujesz Benniego, odbierasz przesyłkę, zwaną platynowym chipem. Okazuje się, że jest to klucz do zapewnienia kontroli nad regionem. Twoim pierwotnym zleceniodawcą był pan House, czyli taki drugi Elon Musk, który kontroluje całe miasto i steruje armią robotów zwanymi Securitronami. Ma on ambicje na stworzenie niepodległego miasta Vegas, z wykorzystaniem chipu. Okazuje się jednak, że jednemu z robotów, Benny, facet, który nas postrzelił, zainstalował program, który sprawia, że robot na wszystko się zgadza, co pozwala olać wszystkich i spróbować rozwalić pozostałych samemu. I tutaj decydujemy się wybrać jedną ze stron. Są cztery opcje: R N K, Legion, Pan House i Yes Man, który pozwala nam rządzić miastem w pojedynkę. Po wielu misjach przygotowania, zapoznawania się, a czasami likwidacji przeróżnych ugrupowań na pustkowiach, dochodzi do ostatecznej bitwy, mającej miejsce na zaporze Hoovera. W zależności od opcji, jaką podjęliśmy, albo stajemy się bohaterem Republiki, bezwzględnym żołnierzem Legionu, towarzyszem House'a w misji odbudowy cywilizacji lub samowładnym królem Vegas. Jest parę rzeczy, za które uwielbiam tę grę. Jedną z nich jest świetny westernowy klimat, do którego od jakiegoś czasu mam mocną słabość. Kolejna sprawa to jej złożoność. Jak już mówiłem, są przynajmniej cztery główne zakończenia, a co najlepsze w tych zakończeniach, zawsze możemy podejść do pewnych spraw inaczej, grając inną postacią, być złym, dobrym i tak dalej. Dzięki temu można grać w New Vegas po parę razy i nigdy nie czuje się, że wie się wszystko. Ostatnia rzecz, którą chciałem wyróżnić, to jej system R P G-owy, który został mocno podrasowany pośredniej w tym zakresie trójce. Tutaj faktycznie czuć, że każda umiejętność się liczy i nigdy nie ma takiego wrażenia, że wywaliłem punkty w błoto. Jest to fajnie zbalansowane. Co do wad, to jest ich także dosyć sporo, lecz dotyczą one głównie warstwy technicznej. Niestety gra została stworzona zaledwie w osiemnaście miesięcy, przez stojącą nad studiem Obsidian z Batem Bethesdą, przez co jest to najbardziej pobagowana i niestabilna gra z serii. Główne jej bolączki to crashe, starusieńki silnik, spadki klatek i glitche zarówno graficzne, jak i w kwestii mechanik.
Nic, co nie da się załatwić odpowiednimi modami, no ale jednak. Co do grafiki, jest ona trochę lepsza niż w trójce, lecz nadal nie jest to nic specjalnego. Nie jest to gra idealna, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy to nie jest idealny Fallout. Na pewno jest moim ulubionym i w mym osobistym rankingu postawiłbym go najwyżej, nawet nad dwójką. Uważam, że jest to idealny pomost pomiędzy fabułą i stylem dwóch pierwszych części z mechaniką z części. Dobrze, przejdźmy teraz do ostatniej gry w dzisiejszym materiale, czyli do części czwartej. Nie wiem, czy nie jest to najbardziej kontrowersyjna gierka w serii, ma zarówno masę zwolenników, jak i przeciwników. Ale może parę zdań o historii. Akcja tym razem dzieje się w okolicach Bostonu, czyli podobnie jak w trójce na wschodnim wybrzeżu. Nasz bohater żyje sobie w domku jak gdyby nigdy nic, a tu jeb, zaczyna się wojna. Razem ze swoją żoną i synem, lecą oni do najbliższej krypty, w której niespodziewanie zostaną zamrożeni w jakichś dziwnych maszynach. Nie wiadomo ile później, przychodzi taki łysiejący facet i odpala system rozmrażania. Jak się okazuje, odmroził ciebie i twoją żonę, tylko po to, by wykraść waszego syna. Koleś zabija twoją żonę, bierze syna, a ciebie zamraża ponownie. Po jakimś czasie, maszyna odmraża ciebie samego. Włazisz z krypty sto jedenaście i okazuje się, że przespałeś dwieście lat w zamrożeniu. Nie wiedząc, co do cholery się dzieje, łazisz sobie po świecie i zapoznajesz się z paroma frakcjami. Pierwszą są Minutemeni, czyli taka bojówka, która zajmuje się zapewnianiem bezpieczeństwa na terenie wspólnoty. Są oni postrzegani jako ci dobrzy ludzie, choć na dłuższą metę są strasznie nudni. Następny jest Instytut, czyli mega zaawansowana technologicznie organizacja zajmująca się porywaniem ludzi i podmienianiem ich na roboty, co miałoby zapewnić bezpieczeństwo rasie ludzkiej. Roboty te zwane są syntkami i w sumie niczym nie różnią się od ludzi, oprócz tego, że są jedynie maszynami. Okazuje się dodatkowo, że dowódcą instytutu jest twój syn, który tak naprawdę jest starszy od ciebie. Istnieje jeszcze oczywiście Bractwo Stali, które jest obecne w każdej części, jednak w czwórce jest to dosyć radykalna organizacja, można by rzec, że nawet trochę faszystowska. Uważają oni bowiem, że każdy syntek to jedynie robot i należy je wszystkie wyeliminować.
Po drugiej stronie jest jeszcze trasa, która robi całkowitą odwrotność i ratuje wszystkie roboty. Mamy więc tutaj podobną sytuację, co w New Vegas. Wybieramy jedną frakcję i w zależności od naszego wyboru, zmienia się cała wspólnota. Chyba tyle wystarczy. Co mogę powiedzieć o fabule? Nie porwała mnie jakoś bardzo. Na pewno czwórka nie jest tak bardzo nastawiona na fabułę jak pozostałe części. Doceniam jednak, że przynajmniej coś tam próbowali wymyślić, jakiś plot twist i w ogóle, choć recykling Bractwa Stali w każdej grze z serii robi się już mocno męczący. Nie było najgorzej. Z plusów na pewno można wyróżnić tutaj grafikę i design świata. Nie jest to jakaś bardzo piękna gra, lecz na pewno najładniejsza z serii i chociaż czasem tekstury kłują w oczy, oceniam ją raczej na plus. Kolejną kwestią jest mechanika strzelania, która również jest najlepsza z wszystkich pozostałych gier. Dodatkowo dobre słowo mogę rzec jeszcze o muzyce. Zarówno piosenki radiowe, jak i oryginalne kompozycje są całkiem niezłe. To teraz wady. Zacznijmy od systemu dialogowego, który został tak spartolony, że aż ciężko w to uwierzyć. Zawsze są do wyboru cztery opcje i to w każdym cholernym przypadku, więc nie dość, że często występują duplikaty, to zdarza się też wybierać na ślepo, bo na przykład skąd mam wiedzieć, co powie mój gościu po naciśnięciu słowa sarkazm. Zresztą to dialogi tak w ogóle nie mają zbyt dużego wpływu na grę, co również jest sporą wadą. Zadania są strasznie płytkie i nudne. Każde polega na pójściu do punktu A, zabiciu jakichś wrogów i powrocie. Kolejną kwestią jest to, że tak naprawdę to cały system R P G został całkowicie skopany. Wszystko teraz jest rozdzielane przez perki, dodatkowo wszystko zostało podzielone na poziomy, oraz całkowicie wywalono traity do śmietnika. Dodatkowo występuje sporo bugów i glitchy, co jest typowe dla gry Bethesdy. Czy w tej grze da się dobrze bawić? To zależy. Jeśli jest się zadeklarowanym fanem R P G-ów, to raczej mu nie podejdzie do gustu. Jest to raczej strzelanka zmiksowana z R P G-iem i ten nacisk na strzelanie jest widoczny praktycznie wszędzie. Jeśli jednak lubisz sobie postrzelać, to nie jest to najgorszy tytuł, i choć wrogowie nadal zachowują się jak totalne jełopy, to nawet nie gra się w to najgorzej. Istnieje tutaj także mechanika budowania domków, więc fani Minecrafta również znajdą swoje miejsce. Co więcej, dużo dodają mody, które po dziś dzień tworzone są przez dosyć sporą społeczność. Widziałem nawet moda, który przeniósł całe New Vegas na silnik czwórki, co całkowicie rozwaliło mi mózg. Podsumowując, uważam, że jako gra Fallout cztery jest lepszy od czwórki, lecz jeśli ktoś chce zagrać w typowego R P G, to zdecydowanie odradzam mu czwórkę.
Mimo tego, że bawiłem się całkiem dobrze, to czwórkę traktuję raczej jako solidnego średniaka, niż coś, w co koniecznie trzeba zagrać. No cóż, tak by to wszystko wyglądało. W wideo mówiłem tylko gry, w które grałem, więc pominąłem takie tytuły jak Tactics siedemdziesiąt sześć czy ta popierdółka na telefon. Mam nadzieję, że wam się spodobało i może nawet kogoś zachęcę na zagranie sobie w jakiegoś Fallouta. No nic. Tyle miałem na dziś do powiedzenia i do zobaczenia. Babasos.